Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Przegapiłeś ją. Nigdy jej nie miałeś. Nie było ci dane jej posmakować. Żadna inna nie będzie już tak szczera, niewinna czy bezinteresowna. Wiesz, o czym mówię? Tak, zgadłeś. Przegapiłeś swoją nastoletnią miłość. Gdy to czytasz, masz 20 kilka lat. Dla dziewczyn od zawsze niewidoczny, nieatrakcyjny. Próbujesz się odnaleźć w życiu. Próbujesz zdobyć zawód, być może skończyć studia. Próbujesz mieć namiastkę tego, co normalni ludzie mają bez wysiłku. Próbujesz wyobrazić sobie, jakby to było, gdybyś był atrakcyjny dla kobiet. Majówka cię nie dołuje, bo co ma cię dołować? I tak zawsze siedzisz w domu. Bez kobiety, bez znajomych, sam jak palec. Ale nie wszyscy są takimi przegrywami. W chwili, gdy to czytasz, 21-letni Oskar Klaudiusz Deweloperski właśnie dochodzi po raz 12 dziś na brzuch 19-letniej Laury. Dziewczyna kochała się w nim za czasów liceum. Dokładnie tak jak większość dziewczyn. Chciała dostąpić zaszczytu bycia jedną z opcji kapitana szkolnej drużyny piłki nożnej. Podczas gdy nieśmiałe Mireczki z niskim wzrostem, VWHR oraz poczuciem własnej wartości próbowały zapytać się koleżanek z klasy o spisanie lekcji, to oczy płodnych nastolatek były zwrócone jedynie na najwyższych wzrostem, pozycją w grupie oraz stopniem wysunięcia w przód maksili. Chłopaków będących najwyżej w klasowej lub szkolnej hierarchii. Z Oskarem właśnie Laura straciła dziewictwo. To właśnie jego 23 dokonała aktu defloracji i naruszyła ciągłość tkanki błony dziewiczej ówczesnej licealistki. To jego masywna knaga otworzyła przed dziewczyną świat rozkoszy, miłosnych uniesień oraz niezapomnianych chwil w muskularnych ramionach Ubermenschów. W tym samym czasie oddział orbiterów Laury czytał coraz to nowe poradniki frywolnego na temat podrywu i zagadywania, dziwiąc się, czemu żadne z magicznych zaklęć nie działa. Dziwiąc się, czemu ten 197-centymetrowy nadczłowiek został w naturalny sposób wyselekcjonowany przez Laurę jako samiec najwyższej jakości. Czytał Paściarz. Ja pierdolę, depresyjnie się zrobiło, fuck.